Witam Was w imieniu Pan Jezus Chrystus. Dziś opowiem Wam o tym, jak warto żyć w oczekiwaniu na polecenia z góry, mieć wyczulony swój słuch na to, co może nam objawić Duch Święty i starać się być później wykonawcą tego, co usłyszymy, to znaczy być wykonawcą woli Bożej. Na początek opowiem Wam jedno z moich przeżyć. Siedzę w pociągu. Pusty przedział, prawie pusty wagon. Siedzę samotnie i rozmyślam, medytuję, modlę się. W pewnym momencie przyszły myśli mniej więcej tej treści. Za chwilę wsiądzie do tego pociągu mężczyzna i chociaż jest wiele pustych przedziałów, wejdzie właśnie do tego przedziału, w którym ty siedzisz. Masz mu powiedzieć to, co jest najważniejsze dla każdego człowieka. Radosną wieść o zbawieniu z łaski. Ewangelię. Kiedy pociąg zatrzymał się na maleńkiej stacyjce, rzeczywiście wsiadł do mojego wagonu mężczyzna. Idąc korytarzem, ominął kilka pustych przedziałów i usiadł naprzeciwko mnie. Kiedy pociąg ruszył, spojrzałem na niego, a on przeżegnał się, ale jakby wystraszony, uczynił to w pośpiechu i bardzo niezdarnie. Jego unieśmielenie udzieliło się i mnie. Nie wiedziałem, jak rozpocząć rozmowę. Modliłem się, prosiłem o pomoc, ale nie miałem żadnego pomysłu, od czego by tu zacząć. Napięcie rosło. Miałem do wykonania ważną pracę, a czułem się zupełnie bezradny. Kolejna myśl, jaka przyszła. On wysiądzie na najbliższej stacji. To może być jego ostatnia szansa, aby usłyszeć Ewangelię, pomyślałem. Jeszcze gorliwiej modliłem się o niego i o siebie, abym nie był winien jego krwi. Przyszła podpowiedź. On jest ciężko chory na serce. Popatrzyłem na niego. Czerstwa, opalona twarz wyglądała tak zdrowo. Nie widziałem w nim żadnej słabości, żadnych oznak choroby. Uznałem przez jakiś czas, że to musiały być jakieś moje zwodnicze myśli.
Czułem się odpowiedzialny. Wewnątrz mnie rosło jednak napięcie, a kiedy przez kilka następnych minut, pomimo moich usilnych starań, Pan nie odpowiadał, zebrałem się w sobie, niezbyt śmiało, ale dość pewnym głosem zapytałem: czy pan jest chory na serce? On poderwał się z siedzenia, wstał, wyciągnął prawą rękę do mnie i zaczął mówić: nazywam się tak i tak, w mojej rodzinie jest 3 lekarzy kardiologów, zażywam takie i takie lekarstwa. Proszę mi powiedzieć, czy te lekarstwa są dobre? Bo pan musi być jakimś wybitnym specjalistą, skoro na podstawie tylko mojego wyglądu rozpoznał pan moją chorobę. Odpowiedziałem mu: nie jestem żadnym wybitnym lekarzem. O tej chorobie powiedział mi Pan i Bóg mój, Jezus Chrystus. On też polecił mi, abym zwiastował Panu radosną nowinę o zbawieniu. Zbawieniu darmo z łaski, nie z uczynków. Przez wiarę w Ewangelię, w dzieło dokonane na Golgocie, w ofiarę Pana Jezusa Chrystusa. Mówiłem, mówiłem, a On słuchał i nie przerywał mi. Po kilku minutach pociąg zatrzymał się i on wysiadł, bardzo serdecznie żegnając się ze mną. Zostałem sam w przedziale, ale jak wielka była moja radość. Czułem się tak szczęśliwym, że mogłem wykonać coś, co było wolą Boga. Zachęcam i was, bracia i siostry, wszystkich nowozrodzonych z wody i z ducha chrześcijan. Nasłuchujcie głosu Ducha Świętego. Stawiajcie siebie do Jego dyspozycji, a co wam On powie, czyńcie. Bo jak mówi Izajasz w 40 rozdziale, werset 31, ci, którzy oczekują Pana, nabiorą nowych sił, wzbiją się na skrzydłach jak orły, będą biec, a się nie zmęczą, będą chodzić, a nie ustaną.
Sprawdźcie, proszę, swoje lampy. Może trzeba je wyczyścić. Pan Jezus Chrystus niebawem przyjdzie. Oczekujemy na Jego przyjście. Ale ci, którzy oczekują Go już teraz, w każdym momencie swojego życia, ci, którzy chcą być wykonawcami woli Jego, są błogosławieni. Życzę Wam życia pełnego sukcesu, niebiańskiego sukcesu w budowie Królestwa Bożego. Z Panem Bogiem.